To są beta testy w formie vlogów. Stwierdziłem, że będę nagrywał, żeby trochę to było bardziej dynamiczne, bo już mi się to znudziło, żeby tak tylko ustawiać kamerę, siadać i prawić, robić wykłady, także trochę więcej dynamizmu. Plastry są naklejone, plastry oddechowe, siła oddechu. Hmm. Oddycha się co najmniej dwa razy więcej tlenu dociera, ale właśnie to jest z tym tlenem tak, że to nie chodzi o więcej tlenu, tylko chodzi o dwutlenek węgla i zaraz o tym opowiem. Jestem w drodze na trening do Krzycha. Robimy trening bokserski po bardzo długiej przerwie, po bardzo długiej przerwie od sztuk walki. Wczoraj zrobiłem trening na klatce, także wracam do treningu. Teraz jedziemy do trenera Krzycha zrobić trening e, bokserski. Chcę to nagrać, chcę zobaczyć, jak to wyjdzie. Chcę też pogadać trochę o tych plastrach, e, powiedzieć, jak działają, że nie tylko chodzi o tlen, bo wiadomo, że więcej się oddycha. E, jak się naklei te plastry, to te nozdrza są rozszerzone i lepiej się oddycha, więcej tlenu dociera, ale też za dużo tlenu to e, nie jest do końca ok. I zaraz o tym opowiem. Jakub Matt, Siła Oddechu, kanał Siła Oddechu, Ciało, T R E, Sport, warsztaty i jak mnie widać, jak mnie słychać, sprawdzam ostrość, czy to się nagrywa, czy mnie słychać, plastry są oddechowe, jedziemy na trening bokserski do Krzycha, będę teraz gadał, będą to nagrania w formie vlogów. Pierwszy raz wpadłem na taki pomysł z tymi plastrami, żeby jeden z jednej strony, drugi z drugiej nakleić. Na ogół są, jest jeden plaster tutaj na nos. Ja nie wiem, jak działa ten plaster, który jest jeden, ale mam wrażenie, że on nie otwiera tak bardzo nozdrzy yy, i skrzydełek nosa, tak jak dwa plastry, które rozciągają na bok i otwierają ten nos optymalnie i wtedy oddycha się głębiej, ten oddech jest głębszy, więcej tlenu się doprowadza, ale to nie tylko chodzi o tlen, chodzi przede wszystkim o dwutlenek węgla. Bo jak się oddycha za dużo, za zbyt dużą ilością tlenu, to też wyrzuca się zbyt dużo dwutlenku węgla, a wtedy tlen nie uwalnia się z krwi tak optymalnie, jak powinien. Czyli odpowiednie stężenie dwutlenku węgla powinno być w płucach, żeby ten tlen i dotlenienie mogło być optymalne, żeby tlen uwalniał się z krwi. Czyli jak oddychamy za dużo, zbyt głęboko i dostarczamy za dużo tlenu, to nie jest do końca ok. I teraz ja stworzyłem taki patent, pomysł, że plastry plus trening oddechowy w formie e-booka Mistrzowski Oddech w Sporcie, gdzie tam są różne triki, jak oddychać przed treningiem, jak sprawdzić testy, zrobić test wysycenia organizmu tlenem, czy jest optymalnie, czy jest za dużo oddychania tlenem, czy jest za mało, jak to wygląda ta wydolność. Przede wszystkim chodzi o O to, żeby nie oddychać za dużo i nie dostarczać zbyt dużej ilości tlenu, i można to sobie regulować poprzez ćwiczenia oddechowe i testy. Testy, na przykład test specjalny przed treningiem się robi i robi się trening i po treningu robi się jeszcze raz ten test i wynik pokazuje, czy oddycha się prawidłowo na treningu, czy oddychasz nieprawidłowo, za dużo, za mocno, a czy hiperwentylujesz i tak dalej. Czy wydaje ci się, że się dobrze czujesz, bo endorfiny, chemię, zmieniasz biochemię w ciele, ale tak naprawdę jest niedotlenienie organizmu. To jest nieświadome, nieuświadomione, można tego nawet nie zauważyć. Także patent z plastrami, lecimy. Plastry, siła oddechu, jedziemy na trening bokserski, zobaczymy po powrocie. Zajarany <laughs> jestem tematem, bo trenowałem różne sztuki walki, raz jedziemy do Krzycha, trenera, na boks. Także lecimy, zapinamy pasy i let's go. Widzimy się na sali. Jadę właśnie do Skarżyska, do Krzycha na trening. Zakleiłem sobie plastry, żeby lepiej oddychać. W trakcie treningu dobrze jest dostarczać więcej tlenu, bo w trakcie treningu potrzebne jest więcej tlenu, ponieważ więcej wytwarza się dwutlenku węgla. Ale na razie w dzień też testuję te plastry i w noc, i nie trzeba na zbyt długo ich naklejać, tylko stopniowo się adaptować. Najpierw na pół godziny, na piętnaście minut, pół godziny, godzinę, dwie, trzy godziny, tak zwiększać czas w tych plastrach, bo mózg dostaje więcej tlenu, ma więcej energii i może pojawić się też zbyt dużo energii, czyli rozproszenie, rozstrojenie, dysregulacja. Po długiej przerwie jadę zrobić trening sztuki walki, boks. Jaram się jak dziecko, nie mogę się doczekać, się tym bawić, cieszyć się procesem. Krzychu jest trenerem boksu, zobaczymy, jak to po długiej przerwie będzie wyglądało. Nagram to, żeby zobaczyć, jak się poruszam i zobaczymy.
Zaczynamy drugą. Lewy na razie, lewy, no bo na lewy. Lewy. O, lewy, prawy, raz, dwa, hop, raz, raz. Drugie bliżej, hop, raz, raz. I jeszcze muszę. Raz, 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 raz. Hop, raz, raz. Lewy, prawy, zacznij prawy, hop. Lewy, prawy, zacznij prawy, tak. Hop, raz, raz, hop, raz. Hop, raz, raz, hop, raz. Jeszcze lewy do tego. Hop, raz, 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 raz. Tak, już lewy, lewy, prawy. A jeszcze raz, hop. I popraw prawy, hop. Lewy, lewy, prawy, prawy. I mówimy go już, hop. Prawy, prawy. Ręce, ręce. Pozycja, chodzisz chyba, nie? Hop, raz. Wspinamy, hop. Nagramy.
Dwa. Tyle rozmiar. Prawy skok. Dystans.
Podobno tak powinno być ostro. Raz, dwa, trzy. Haha. Ła. Okej. Hmm. Wow, różnica jest zauważalna. Co najmniej hmm, dwa razy głębszy jest oddech. Okej, tak się oddycha z plastrami. Jeśli wejdziesz w swój największy lęk i zmierzysz się ze swoim największym strachem, to za tym czeka cię twoja największa nagroda. To jest historia dzisiejszego dnia. Miałem wybitne dwa ostatnie dni. Wczoraj fajny trening, basen, sauna i dzisiaj spotkałem się z kumplem na trening, z trenerem boksu, z Krzychem. To było mega wyzwanie dla mnie, ponieważ moja historia jest taka, że wiele lat trenowałem różne sporty ekstremalne, piłkę nożną, sztuki walki, startowałem w Ninja Warrior i miałem taki etap z pięć lat temu, że zdecydowałem, że robię przerwę. I teraz mam taki moment, że podczas tej przerwy zajmowałem się również pracą z ciałem, joga, oddech, T R E, a gdzieś sztuki walki, takie treningi moje, które zawsze kochałem, odłożyłem na bok. A obejrzałem zajebisty wykład Boba Proctora i właśnie zatytułowany jest mocny, ostatni mocny wywiad Boba Proctora, czy mocny wywiad Boba Proctora, coś takiego. I wiele razy zadawałem sobie to pytanie i on tam właśnie podpowiada, żeby zadać sobie takie pytanie, czego naprawdę pragniesz, czego naprawdę chcesz. I ja sobie zadałem to pytanie kolejny raz i gdzieś sobie zadawałem to pytanie, ale to mi uciekało przez te ostatnie pięć lat i dotarło do mnie, że czego ja naprawdę pragnę. Przecież ja naprawdę kocham trenować i jest to moja pasja, a gdzieś to zostawiłem, odłożyłem na bok. Wczoraj piękny trening, dzisiaj to był trening właśnie boksu, który zaraz też tutaj załączę i pokażę.
To się wszystko łączy w całość, bo moja głowa chciała znaleźć setki wymówek i lęków. Dużo się pojawiło związanych z tym, że, że boks, że walki, że sztuki walki, że stres i tak dalej. I to był wspaniały dzień, wspaniały trening. Zrobiliśmy trening, robiłem trening w plastrach. Właśnie to jest projekt, który teraz wymyślam, realizuję. Plastry, Siła Oddechu, plastry oddechowe by Matt. I niesamowicie te plastry oddechowe otwierają nos, zatoki, pogłębiają oddech. Więcej tlenu dociera do ciała i o tym właśnie chciałem też opowiedzieć, że wszystko było na nie. Głowa podpowiadała mi, żeby tego nie robić, żeby nie robić tego treningu, żeby odpuścić. Ale tak jak na początku powiedziałem, właśnie za tym lękiem, za tym strachem kryje się największa nagroda, więc warto w to wejść, rozgościć się i oddychać tym lękiem, bo na ogół to jest właśnie energia i nasze ciało próbuje nas ochronić. W ten sposób organizm wchodzi w tryb obronny, ale warto to przejść, przeoddychać, jest to trening mentalny, fizyczny, duchowy. Wszystko było na niebo, nagrywałem też o tym cały ten vlog jest właśnie i, i nie mogłem złapać ostrości, nie, nie, nie mogłem złapać kadru, jakieś te, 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 te kadry takie e, nie, nie, nie podobały mi się, bo stwierdziłem, że będę nagrywał właśnie w postaci vlogów, przekazywał to na tego YouTube'a, przez tego YouTube'a, bo już mi się nie chce ustawiać kamery, siadać, gadać, prowadzić to w formie takiej wykładowej. Chcę działać, ruszać się, trenować i, i się dzielić doświadczeniem i wiedzą. No i tak, te plastry powodują, że otwiera się nos, zatoki, oddech się pogłębia, więcej tlenu dociera do, do, do ciała, do płuc, można pobrać więcej tego tlenu. I pewnie widziałeś, widziałaś już taki plaster jeden, który się nakleja tutaj na nos i też on podobno poprawia oddychanie. Ja tego plastra nie testowałem. Stwierdziłem, że wymyślę swój patent i są to dwa plastry, tak jak tutaj widzisz. Jeden jest przyklejony tak, otwiera prawe nozdrze, a drugi jest przyklejony w ten sposób, otwiera lewe. Wcześniej miałem przyklejone inaczej, trochę ładniej wycięte. Po treningu na chwilę zdjąłem, bo to nie jest tak, że trzeba cały czas w nich chodzić. I teraz sobie nakleiłem nowe, więc nie są takie idealne, perfekcyjne, ale dopiero one będą dopracowywane, więc wersja prototyp. I chodzi o to, że tutaj w tym przypadku załączam link do mojego e-booka Mistrzowski Oddech w Sporcie pod tym filmem i łączę to z tymi plastrami. Czyli dostajesz pełną opiekę oddechową, plastry, które ułatwiają oddychanie, lepiej się oddycha, więcej tlenu dociera do, do mózgu, do ciała i dostajesz też e-booka, który ci tłumaczy, jakie ćwiczenia oddechowe robić, żeby poprawiać tą wydolność tlenową, kondycję i samopoczucie. Czyli dostajesz taką opiekę oddechową z plastrami i e-booka, i instrukcję, instrukcję obsługi plastrów. A dlaczego To tak poskładałem w całość, ponieważ sam plaster, kupienie samego plastra, czy tego pojedynczego, czy tych dwóch, kupienie samego plastra i założenie go i dostarczanie samego tlenu do organizmu to nie jest wyjście. Czyli nie chodzi o to, żeby tylko dostarczać dużą ilość tlenu do organizmu, bo tak naprawdę chodzi o poziom dwutlenku węgla, odpowiedni jego poziom w pęcherzykach płucnych i dwutlenek węgla odpowiada za uwalnianie tlenu z krwi do tkanek, komórek i do wszystkich części ciała, więc polega to na tym, ta cała sytuacja, że nie chodzi tylko o to, żeby było więcej tlenu, ponieważ krew jest wysycona, jakbyś sobie założył, założyła pulsoksymetr na palec, to tam jest dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent wysycenie krwi tlenem i to jest prawidłowe wysycenie. Więc tak naprawdę nie chodzi o więcej tlenu. Na ogół mamy to, jeśli jest wszystko w porządku, na ogół to wysycenie jest w takiej skali, w takiej ilości i nie chodzi tylko właśnie o to, żeby dotleniać większą ilością tlenu organizm, ale chodzi o to, żeby robić ćwiczenia, które będą produkowały większy poziom dwutlenku węgla w organizmie, w płucach, w pęcherzykach płucnych, a wtedy będzie ten lepiej tlen transportowany i uwalniany i energia będzie większa z tego, więc te plastry, same plastry nie są odpowiedzią, samo głębsze dotlenianie nie jest odpowiedzią, ponieważ w tych plastrach nie chodzi się cały czas, trzeba adaptować stopniowo organizm i chodzi o to, że jak otworzysz te nozdrza, to organizm i mózg dostaje więcej tlenu i to może być tak, że przez jakiś czas, jak zbyt długo masz te plastry, jeden czy dwa, zbyt dużo dostarczasz tlenu i jest zbyt dużo tlenu i przetlenowany jest mózg i organizm. I nie o to chodzi właśnie, żeby go przetlenować, tylko chodzi o to, żeby to zrobić w równowadze właśnie też dwutlenku węgla. I od tego jest ten e-book, który pokazuje Ci, jakie testy zrobić przed treningiem, żeby sprawdzić, jak oddychasz na treningu i jakie testy zrobić, żeby sprawdzić, jak oddychałeś, oddychałaś na treningu. Czy jest to prawidłowe oddychanie, czy odpowiednią ilość tlenu dostarczasz, czy zbyt dużo wydychasz dwutlenku węgla. Także specjalistyczny test przed treningiem i po treningu, który pokazuje rzeczywiście, jak oddychasz, czy dobrze oddychasz prawidłowo podczas treningu, czy nie oddychasz za dużo, czy nie hiperwentylujesz i tak dalej. Dużo ciekawostek w tym e-booku. Także chodzi o to, żeby mieć plastry, otworzyć oddech na trening na przykład albo na noc, ale stopniowo się przyzwyczajać. W ciągu dnia będzie to indywidualny proces, każdy organizm inaczej zareaguje, więc trzeba to sprawdzać. Jak ty się czujesz mając te plastry, czy masz lepszą koncentrację, czy masz więcej energii, czy masz mniejszą koncentrację, rozproszenie. Jak zbyt długo jesteś, zbyt dużo tlenu, to wtedy na przykład trzeba zrobić wdech i wydech. Jak jest zbyt dużo tlenu, zbyt dużo energii, przetlenowany jest ten organizm, to trzeba zatrzymać kilka razy oddech, na przykład z przerwą dziesięć oddechów między zatrzymaniami. Czy robisz wdech i wydech, zatrzymujesz na maksa I podczas tego zatrzymania oddechu tlen uwalnia się z krwi, zwiększa się poziom dwutlenku węgla i po zatrzymaniu robisz swobodne, spokojne oddechy, dziesięć oddechów i kolejne zatrzymanie. Na przykład możesz sobie tak zobaczyć, jak to uziemia, dotlenia i wyrównuje się ten poziom dwutlenku węgla. Więc to wszystko jest w tym e-booku, czyli tak jak już powiedziałem, plastry plus e-book Mistrzowski Oddech w Sporcie, który pokazuje te ćwiczenia oddechowe, jak pracować z dwutlenkiem węgla, plus instrukcja obsługi właśnie plastrów, jak oddychać, jak ćwiczenia robić, workbook do tego, żeby sobie praktykę zapisywać, wyniki, testy na wydolność i oddechowe. To nagranie jest właśnie po to, bo chciałem sprawdzić te plastry w trakcie treningu. No i wczoraj zrobiłem trening siłowy w tych plastrach i pobiegałem i pojechałem na basen. Powiem wam, że przepetarda się oddychało. Nie czułem zmęczenia po prostu. Dzisiaj je czuję. Dzisiaj to jest drugi dzień i drugi trening zrobiłem po długiej przerwie, ale założyłem plastry do Krzycha na trening, poboksowaliśmy i jestem w szoku, jaki mam tlen, jaką miałem kondycję. W ogóle się nie męczyłem, cały trening zrobiłem, a dawno nie trenowałem i jestem pod wrażeniem po prostu, jak mi się oddycha, jaki był tlen, jak mi się oddycha teraz, jak to działa, jak to otwiera nos, jak pogłębia oddech i po prostu warto tego doświadczyć. Jeśli masz jakieś problemy z oddychaniem, z nosem, bezdech senny, płytki oddech, borykasz się z jakimiś problemami oddechowymi, to warto sobie pomóc właśnie takimi plastrami, ćwiczeniami oddechowymi, no i oczywiście pracą z ciałem, joga, T R E, oddech, praca z emocjami i stresem i napięciem w ciele, żeby też nauczyć się to regulować. Więc ponagrywałem na początku, nagrałem też kawałek treningu i, i teraz nagrywam wieczorem po treningu, już czuję się zajebiście. Jestem zmęczony, ale oddycha mi się świetnie. Założyłem drugi raz teraz te plastry, bo po treningu je zdjąłem i, i, i po prostu zajebiście mi się oddycha. Także mm, to są testy, prototyp, na razie cena e, jest taka mm, minimalna. Stwierdziłem, że na razie zrobię te plastry za i e-book, który kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych, plus te plastry, plus instrukcja obsługi, jak to wszystko połączyć, trenować, ćwiczyć oddechowo i używać plastry do treningu, czy w ciągu dnia, będzie za czterdzieści dziewięć złotych albo za pięćdziesiąt. No zobaczymy, mniej, mniejsza z tym. Na razie przyjmijmy, że ten zestaw jest dostępny tu gdzieś pod filmem, pod linkiem. I ciekawy jestem, czy taka forma nagrań właśnie jest spoko w formie vlogów. Chciałbym podróżować, jeździć, trenować i nagrywać takie vlogi, dzielić się oddechem, T R E, pracą z ciałem, treningiem, doświadczeniem. Także siła oddechu Jakub Matt, plastry oddechowe, siła oddechu.
Trenuj jak wojownik, oddychaj jak siła oddechu <laughs> i plastry oddechowe by Matt. Zerknijcie sobie na link tutaj w opisie i widzimy się w następnym filmie. Będę wdzięczny za udostępnienia, komentarze i subskrypcje. Jakub Matt, Siła Oddechu. Do zobaczenia. Hmm.